Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Pep Guardiola ODWIEDZIŁ Roberta Lewandowskiego podczas zgrupowania reprezentacji Polski. O co chodzi? Paul Pogba chce zarabiać tyle, co Cristiano Ronaldo. Niesamowity mural z okazji setnej rocznicy urodzin Kazimierza Górskiego. Sergio Ramos wrócił do treningów z drużyną Paris Saint-Germain oraz ogromna rewolucja kadrowa w Realu Madryt. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, tak abyście nie przegapili kolejnych materiałów, które będę tutaj publikował. Bardzo Was proszę również o zostawienie kciuka w górę. Jesteśmy już naprawdę blisko, aby było nas już 240 tysięcy. Dlatego jeżeli mnie oglądasz, a nie subskrybujesz, to bardzo Cię proszę, abyś to zmienił. Widzom, którzy już to robią, serdecznie dziękuję. A teraz ja już nie przedłużam i przechodzimy do dzisiejszych newsów. Kolejne wygrane na grupie obstawiamy. Typerzy zgarnęli w przeciągu ostatnich dni aż 80 tysięcy złotych, a to nie wszystko. Jeden z grupowiczów wygrał kupon o wartości, uwaga, 500 tysięcy złotych. Jeśli jesteście ciekawi, o co chodzi i jak działa ekipa Obstawiamy, serdecznie zapraszam Was na ich grupę Facebook oraz kanał YouTube. Wszystko jest zupełnie darmowe. Wszelkie linki znajdziecie w opisie oraz w przypiętym komentarzu. Dzisiejszy materiał zaczniemy od nietypowego newsa związanego z legendą reprezentacji Polski. Mowa o najwybitniejszym polskim selekcjonerze, jakim był Kazimierz Górski. Z okazji setnej rocznicy urodzin pana Kazimierza Górskiego, najwybitniejszego polskiego trenera, sponsor reprezentacji Polski oraz największa firma bukmacherska w Polsce STS postanowiła stworzyć mural z wizerunkiem pana Kazimierza oraz jego słynnym cytatem: Piłka jest okrągła, a bramki są dwie.
Więc uwaga, drodzy Państwo, 5, 4, 3, 2, 1, tnijmy! Ogromne brawa! Mural Kazimierza Górskiego uważam za oficjalnie odsłonięty.
My jako polscy kibice powinniśmy wspierać takie inicjatywy, w szczególności aby młodsze pokolenie pamiętało o najwybitniejszym polskim trenerze, jakim z pewnością był Kazimierz Górski, a mural z pewnością w tym wszystkim pomoże. W poniedziałek rozpoczęło się zgrupowanie reprezentacji, a podczas niego mieliśmy okazję po raz pierwszy zobaczyć z orzełkiem na piersi chociażby Mati Casha, o którym w ostatnim miesiącu było bardzo głośno w polskich i angielskich mediach. Owszem, piłkarz Aston Villi nadal nie zadebiutował w barwach biało-czerwonych, ale miło było go zobaczyć po takim czasie u boku chociażby Arkadiusza Milika. My jednak dzisiaj nie skupimy się na defensorze o angielskich korzeniach, a weźmiemy pod uwagę naszego kapitana Roberta Lewandowskiego, który w środę spotkał się ze specjalnym gościem. Łączy nas piłka opublikowała na swoich social mediach zdjęcie, na którym napastnik Bayernu Monachium rozmawiał z nikim innym jak Pepem Guardiolą. Hiszpański szkoleniowiec był trenerem Roberta w latach 2014-2016 i miał niemały udział przy zbudowaniu tak dużej kariery Polaka. Szkoleniowiec Manchesteru City obecnie wypoczywa w Hiszpanii, gdzie wstąpił po drodze na zgrupowanie reprezentacji Polski, która wyjątkowo rozpoczęła swoje przygotowania nie w Polsce, a hotelu Camiral obok Girony. Jak mogliśmy zobaczyć w najnowszym materiale na kanale Łączy Nas Piłka, Pep spotkał się ze swoim byłym podopiecznym, który w ostatnich latach stał się zawodnikiem ścisłej topki na świecie. Obaj panowie przeprowadzili krótką pogawędkę, w której nie były poruszane żadne istotne tematy. Zresztą zobaczcie sami.
Can I have an autograph? An autograph?
Hey!
<laughs> How are you, Libby?
Hey! Oh, fine. You?
I'm happy to see you.
What are you doing here?
My brother's working here and I came to see Girona. I said Poland is here, so I cannot believe it.
Hey, what is it with the weather, huh?
Yeah, I'm going to bring them in Manchester weather.
Yeah.
He's always sunny.
<laughs> Yeah.
How is Anna?
Everything's fine. Everything's perfect.
And Clara and Laura?
Perfect. Yeah.
Yeah?
They're going up so quickly.
Oh, great. Enjoying or not?
Yeah, and you? Yeah. Now everything's going well.
That's good. Yeah, very good stuff.
Yeah.
Say a big hug to Anna. Huh?
Yeah, thank you very much.
Okay.
Eh? Take care and
It was nice to see you.
Media bardzo szybko podłapały ten temat i zaczęły pojawiać się spekulacje o transferze Lewandowskiego do Manchesteru City. Oczywiście warto do nich podejść ze sporym dystansem, ale są też powody, by nie uważać ich za zwykłe plotki. Jak nam wiadomo, Robert Lewandowski jest związany z Bayernem Monachium kontraktem do połowy 2023 roku, a sam piłkarz jak na razie nie jest zainteresowany przedłużeniem współpracy. Jeśli klub zdołałby go przekonać do aktualizacji kontraktu, to niewykluczone, że latem przyszłego roku będą bardziej otwarci na sprzedaż lewego, aby móc na nim jeszcze coś zarobić. Z takiej okazji mógłby skorzystać Manchester City, dla którego opłacenie Polaka nie byłoby wielkim wyzwaniem. A trzeba przyznać jedno, aktualnie Manchesterowi City brakuje prawdziwej dziewiątki, którą z pewnością jest kapitan biało-czerwonych. Piszcie w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć Roberta Lewandowskiego w Premier League, aby ten mógł udowodnić, że potrafi strzelać gole nie tylko tak zwanym ogórkom. Manchester United to drużyna, która od 8 lat boryka się z problemem, którego paradoksalnie nie da się załatwić samymi pieniędzmi. Klub z Old Trafford należy do jednych z najpopularniejszych drużyn na świecie. Nie dziwne więc, że na samych transmisjach swoich meczów zarabiają grube miliony funtów. Jednak od odejścia Sir Alexa Fergusona Czerwone Diabły są cieniem teamu w porównaniu do tego trenowanego przez Szkota. Od sezonu 2013-2014 Manchester United miał aż 5 trenerów, licząc obecnego, czyli Ole Gunnara Solskjaera. Pozycja Norwega jednak również stoi na włosku, a media już wymieniają jego potencjalnych następców. Również w samej szatni United nie jest kolorowo, ponieważ jak podaje francuski L'Equipe, Paul Pogba grozi odejściem z klubu, chyba że ten spełni jego warunek. Francuz chce zarabiać dzięki nowej umowie pieniądze nie mniejsze od Cristiano Ronaldo. Dla jasności 28-latek zgarnia za jeden sezon 17 milionów euro, gdy Portugalczyk zarabia w tym samym czasie o 10 milionów więcej. To powoduje, że Manchester United musiałby zwiększyć wynagrodzenie Pogby o prawie 60%, co jest dość dużym przeskokiem. Pytanie, czy Czerwonym Diabłom opłaca się w ogóle taki interes. Paul w tym sezonie rozegrał łącznie 13 meczów, spędzając na murawie około 900 minut, czego rezultatem było 7 asyst. Jest on ważnym ogniwem klubu, jednak zwiększenie jego zarobków do równowartości Cristiano Ronaldo to lekka przesada. Aktualny kontrakt Francuza jest ważny z Manchesterem United do końca czerwca przyszłego roku. A według Was co powinien zrobić zarząd Czerwonych Diabłów? Przedłużyć umowę z Pogbą, czy po prostu pozwolić mu odejść? Wyraźcie swoje opinie w sekcji komentarzy.
Paris Saint-Germain to klub, który posiada niemal nieograniczony budżet i nie mówimy tu o samych pieniądzach wydawanych na transfery, ale i garze, jakie zespół musi wypłacać swoim zawodnikom. Najlepiej opłacanym graczem jest obecnie Neymar, który inkasuje rocznie 37 milionów euro. Drugi pod tym względem jest Leo Messi, który zarabia 30 milionów, a w przyszłym sezonie ma to być aż 40 milionów euro. W porównaniu do piłkarzy z Ameryki Południowej stosunkowo niskie zarobki zgarnia Kylian Mbappé, ponieważ mowa o około 20 milionach euro. Gdyby jednak Francuz zgodził się podpisać nowy kontrakt, to mógłby liczyć nawet na kwotę 45 milionów euro za sezon gry. Są to wręcz kosmiczne pieniądze, dlatego tak utytułowany piłkarz jak Sergio Ramos, jak się okazuje, wypada przy całej trójce bardzo blado. Zacznijmy od tego, że Hiszpan w końcu wrócił w tym tygodniu do treningów z drużyną, po 6 miesiącach zmagania się z kontuzją, więc niewykluczone, że jeszcze w tym miesiącu zobaczymy jego debiut w PSG. Wracając jednak do kwestii zarobków, początkowo media podawały, że Ramos zarobi za jeden sezon gry na Parc des Princes 15 milionów euro. Jak się jednak okazuje, ma on zapisaną w umowie ponad dwukrotnie mniejszą liczbę, ponieważ ma on zainkasować w ciągu 12 miesięcy 6 milionów euro netto. To oznacza, że nie spędzając ani jednej minuty na boisku od lipca, na jego konto wpłynęły ponad 2 miliony euro. W Realu Madryt 35-latek mógł liczyć na garze w wysokości 1 miliona euro miesięcznie. Tak więc nie można powiedzieć, że jego transfer do PSG był spowodowany lepszymi warunkami finansowymi. Sergio to bardzo doświadczony zawodnik, jeden z najlepszych środkowych obrońców w historii futbolu, więc Paryżanie mogą mieć jeszcze z niego spory pożytek. Hiszpan jest związany dwuletnim kontraktem, co oznacza, że w chwili jego wygaśnięcia będzie liczył 37 lat. Pytanie więc, czy zobaczymy go jeszcze w jakichś barwach, czy może zdecyduje się przejść na zasłużoną piłkarską emeryturę. Możecie pisać swoje typy w komentarzach. Media rozpisują się na temat czystek, jakie w szatni ma zrobić w zimowym okienku Juventus. Klub będzie chciał się pozbyć takich zawodników jak Rabiot, Ramsey oraz Kulusevski, który ma również opuścić Alvaro Morata, który został wypożyczony z Atletico Madryt. Hiszpan w Serie A po 11 występach zdobył jedynie dwie bramki, co jak na jego umiejętności jest bardzo słabym wynikiem. Jak się okazuje, nie tylko Juventus planuje wywietrzyć swoją szatnię, ale dotyczy to także Realu Madryt. Królewscy w tym roku pozbyli się już swoich dwóch kluczowych obrońców, czyli Sergio Ramosa i Rafaela Varana. Natomiast na ich liście zawodników na sprzedaż znajdują się obecnie Isco, Marcelo, Eden Hazard, Gareth Bale oraz Luka Jovic. Cała szóstka inkasuje w swoich gażach łącznie 54 miliony euro netto, a nie są oni nawet kluczowymi postaciami w kadrze Carlo Ancelottiego. Klub chce się pozbyć wymienionych piłkarzy do letniego okna transferowego, ponieważ w ich planach są dwaj młodzi perspektywiczni napastnicy. Pierwszym z nich jest oczywiście Kylian Mbappé, który od lipca przyszłego roku będzie wolnym zawodnikiem. Francuz od dłuższego czasu myśli o przenosinach na Santiago Bernabeu i wydaje się to już jedynie kwestią czasu. Drugim nazwiskiem jest Erling Haaland, czyli snajper Borussii Dortmund. Norweg jest wielkim odkryciem ze względu na swoją wysoką bramkostrzelność i stosunkowo niskie pieniądze, za które można go pozyskać. W lipcu Erling będzie objęty klauzulą wykupu w wysokości zaledwie 75 milionów euro, co dla topowych klubów jest wręcz ofertą nie do odrzucenia. Łatwo nie będzie, ponieważ 21-latek Jest również na celowniku PSG, Manchesteru City czy nawet samego Bayernu Monachium. Druga rzecz to jego wysokie wymagania finansowe, ponieważ z tego, co mówią media, Haaland chciałby inkasować minimum 40 milionów euro rocznie, czyli nieco więcej niż Neymar w PSG. Dla każdego z zainteresowanych zespołów jest to pewne ryzyko, ponieważ Norweg dość regularnie łapie kontuzję, a nikt nie chciałby wpaść w pułapkę jak FC Barcelona z Ousmanem Dembele. Wracając do Realu Madryt, ich najważniejszym zadaniem ma być obecnie przedłużenie kontraktu z Viniciusem Juniorem, który od powrotu Ancelottiego na Santiago Bernabeu wszedł na wyższy level swoich umiejętności. Brazylijczyk miałby również w swojej nowej umowie klauzulę wykupu w wysokości aż 1 miliarda euro, a jego zarobki również miałyby wzrosnąć nawet dwukrotnie. Vinicius w tym sezonie La Liga po 12 występach ma na koncie 7 goli i 3 asysty, natomiast w Lidze Mistrzów po 4 występach 2 gole i 4 asysty. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Proszę Was również o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych newsowych filmach. Na razie!